Ładna chmurka. Jesteśmy nad Jeziorem Orawskim i w ogóle mało wody dalej. Woda jest cofnięta, w ogóle ludzie tutaj z łódkami są. Wszystko jest, powiem wam, fajnie i można było nawet popływać. Tylko woda jest mała, no nie? Dalej. Idziemy się spytać. Idą łapać i niby trzeba mieć pozwolenie na łowienie ryb. Bo się pytałem, Słowacy idą łapać i trzeba mieć pozwolenie. Tak mi gadali, no nie? Na łowienie ryb. No. A my idziemy zobaczyć, jak to wygląda tutaj. No wody nie przybyło, nic, powiem wam szczerze. Domki są. A te w ogóle nie opuszczone, chyba nie będą pływać w tym roku. Już początek wakacji i tak mało wody. Strasznie mało wody jest. Dalej nad jeziorem. A zobaczymy, jaka woda, czy zimna. Sprawdzałeś? Tutaj łódeczka. Chcą zwrócić, ale widzę, że im nie wyszło. Coś. Albo ją wyciągali. Chyba ją zwrócali. Tu w ogóle patrzcie się, ludzie są samochodami. Szok, co nie? To tak nie było w ogóle. Tutaj ktoś też KNT z łódeczką se pewnie łowi. Tu następna Honda KNT. No nie ma wody, to se ludzie tutaj postawiali auta z przyczepami. Ale gdyby woda była, to jest pełno. Słuchajcie, to nie ma. To nie ma gdzie tutaj stanąć, bo ja jak byłem, to było pełno wody, tak jak ta łódka stoi. No to słuchajcie, gdzie tu wjedziesz? Przecież tu nie wjedziesz samochodem. Nie ma takiej opcji. A tak nie ma wody, to sobie można tu zaparkować, stanąć bez problemu.
Że nas opuszczą wodę, więc.
A teraz by już rzucił.
Boże!
No zwróci, jakoś się zwróci. Tylnie koła są.
Pôjde samé. To ja som...
To jakby były rolki, to by fajnie zeszło, no nie?
To ja som robil doma na koľane a...
A sam pan robił? A ze zwykłej przyczepki? Ze zwykłej przyczepki pan sam robił, to nie.
Ja som to robil sám.
Aha, wiem. No i fajno, fajny ten pontonik. I silnik też macie fajny. Ile koni? Silnik? Ile? Jaki mocny silnik?
Ale slabý ten.
Szara nikim ciągną łódkę.
Może jeszcze widzisz perspektyw, może wiesz.
Perspektywa się może zmienić. Jeszcze nie wiadomo, co będzie. Oni mi gadali, że pływali ostatnio na tym, na Liptowskiej Marze. 2 tygodnie temu.
Tak myślisz, dobre na Mare.
Mara. To miejsce, że nie ma tego mułu, tego błota. No, jedziemy w takie miejsce, że się można pokąpać. Że jest fajnie. Także tak wygląda jezioro Namiestowo. Czwarty, piąty.
Tamtym co to takie małe, takie to.
Patrzcie się, ile aut naparkowane. Prawie sami nasi. <laughs> Idziemy na jezioro. Tu jest takie wejście przez las w innym miejscu. Taka plaża była, co się można kąpać. Taką mamy Chorwację, czyli jezioro. Tyle nam zostało tutaj na Podhalu. Sztuczne jezioro. Nic więcej. Morza nie ma.
Patrzcie się, jaki piękny las. Idziemy nad jezioro, na plażę. Pokąpać się. Nie no, żartuję. Idziemy zobaczyć, jak tutaj jest, bo tu nie byłem dawno. Ale już widzę, jak mało wody jest. Grilla można wziąć. Ogień ludzie palą. Chodźmy zobaczyć, jaka woda jest. Jaka plaża, czy kamienie same. Ale tutaj, gdzie idziemy, to zawsze była woda, wiecie o tym? Także teraz trochę lipa jest.
Czekajcie, bo ja mam
Ale też fajnie. No taka jest plaża, no słabo trochę, bo kamienie, ale co zrobić? Ale woda była tam ciepła, zobaczymy, jak tutaj jest. No powiem ci, że nie jest źle. Nie jest źle, woda jest ciepła. Jednak te upały zrobiły robotę, że to nie może, że cały czas woda dopływa czy coś tam, tylko rzeczywiście jest ciepła ta woda. Z 23-4 będzie miała jak nic. W miarę czysta, patrzcie się. O kurde. Czapka mi wpadła do wody. Taki wiatr był. Czapka mi do wody wpadła, mi czapeczka. Moja kochana. No fajnie jest. Jedziemy dalej zobaczyć.
I nawet nie ma dużo glonów, taka woda. W miarę czysto, powiem wam. Pięknie jest tutaj. Powiem wam, tak blisko, 25 km ode mnie od domu. Od Zakopanego macie 45 może, no 40, coś takiego. Zależy, w które miejsce chcecie tutaj dojechać.
Może da sa
O, tu widać zaporę. Tu jest zapora. Kiedyś tu woda była całkiem do połowy tego betonu. Ale widzicie, jak teraz jest mało. Kiedyś tu woda była całkiem do połowy tego betonu. A patrzcie się, jak teraz mało. No ale co zrobić? Jedziemy dalej.
Chociaż z Marcinem to 1000.
Tu jest taki kamping. Bardzo fajny. 7 euro kosztuje, żeby tu przyjechać. I na przykład sobie zaparkować ze skuterem albo przenocować też można w namiocie z kampingiem. 6 euro namiot, 7 euro skuter, 5 euro, 5 euro od osoby. Tak wygląda to. I takiego slipa mają piasek.
Sobie materac.
No, ja jestem wystarczająco. Michał już płynie! Dobra, zresztą po co się nie? Ty musisz podpłynąć. Ja też zamardam.
Fajnie tutaj jest, powiem wam, że chyba tu przyjadę. Fajny kamping. Bardzo mi się podoba, powiem wam. Za 7 euro to bardzo spoko cena też. I patrzcie się, jak Tatry stąd widać. Pensjon Marina.
Restauracja albo coś.
Patrzcie się, jak Tatry widać stąd. Mega, co? Tak się nazywa ten kamping, jakbyście chcieli wiedzieć, to wam jeszcze nagram informację. Autokamping Slanicka Osada. No, skutera można, łódkę można przywieźć, wszystko. Także już wszystko wiemy.
Jest prawda.
No.
Szok.
Ej, ale to można by było jak ten skuterem jechać, to na taki coś się w taką minę, nie?
No.
Można by się tak.
No tu jest ładnie, tu jest super. Namiestowo. Namiestowo. Tu jest kebab. Ale my idziemy na, wiesz gdzie. Tu nawet jacyś Polacy przyjechali, Limanowa.
No jaki klub? Po co?
Namiestowo, Słowacja. Ładnie tu jest, kurde. Całkiem inaczej jak na wiosnę my byli. To jest ten kup. Słowacki sklep. A można tamtędy iść? Namiestowo w pełni lata. Namiestowo w wakacje. No idziemy do sklepu, a później idziemy sobie posiedzieć tam nad wodę. Patrzcie się, jaka ładna Skoda VRS. Namo by taką lubiał, co?
Wiśniu.
A hrozno.
Kebab Namiestowo, jesteśmy w Namiestowie. Namiestowo piękne miasto. Powiem wam, że super ceny tutaj mają. Kebab jest po 5 euro i po 7 na talerzu i po 5 w placku zawijany, także super ceny za kebaba. A my idziemy nad jeziorko. Lody po 1 euro. To wiadomo, że to miasteczko takie małe. O. Fajnie z tego loda się woda leje. Tu dużo zainwestowali w takie leżaki, ławeczki. Mocno zainwestowali. Takie porobili ludziom, żeby się tu opalać czy coś. Kurde. Wysoki poziom, wysoki. Ale niski poziom wody.
Tak jest najfajniejsze też.
No one są nieduże. One są takie, wiesz.
Podjebowskie.
No.
Są fajne.
Ty, ale nie wydaje ci się, że tam była czyściejsza ta woda? Może dlatego, że się tyle ludzi tutaj kopie, co? Leżymy sobie na trawie. Staszka ma czas zen, czyli drzemkę.
Ale powiedz mu.
I rozmawiamy z czatem GPT.
Wracamy do domu. Kupiliśmy steki, będziemy robić steki.
I na smalcu go zrobimy.
Nie.
Chyba na cym. Ale mnie strzelił. Chyba Edward gdzieś przyjechał.
Że zrobił PDF.
Co?
Czyli, że Karolina nauczyła, że zrobiłem PDF. Myślisz? Nie wiem, dzieci.
Nie myślę.